Był chłodny, bezwietrzny wieczór wczesną jesienią, kiedy zebrała się nasza rodzina w wiejskim domu rodziców, by uczcić siedemdziesiąte urodziny mojego ojca, Stanisława Nowickiego. Drewniany dom z ciemnym dachem i skrzypiącymi schodami, który pamiętał jeszcze czasy moich dziadków, pulsował życiem. Ciepłe światło żarówek odbijało się w szybach, a zapach pieczonego schabu i świeżego chleba unosił się jak zaproszenie. W jadalni stał długi stół z litego dębu, nakryty lnianym obrusem i zastawiony tradycyjnymi daniami, pierogi z kapustą i grzybami, barszcz czerwony w porcelanowych filiżankach, kiszona kapusta z jabłkami. Był nawet kompot z suszonych owoców, który ojciec pił tylko przy wyjątkowych okazjach. Wszyscy byli obecni, moi trzej bracia, Tomasz, Marek i Andrzej, ich żony i dzieci, a także dalsza rodzina, kuzyni i sąsiedzi. Ich śmiech i rozmowy wypełniały przestrzeń jak muzyka. Nawet moja matka, chora w ostatnich latach, wyglądała na spokojną, siedząc pod kocem przy kominku, z filiżanką herbaty. Ja siedziałam na końcu stołu. W cieniu. Tak, jak zawsze. Jolanta, jedyna córka Stanisława. Ta cicha. Ta z książkami. Ta, którą zawsze określano jako inna. Trzymałam kieliszek z białym winem i obserwowałam ojca, który wstał powoli, poprawił mankiet koszuli i skinął głową, prosząc o ciszę. Wiedziałam, że nadchodzi. Coś w jego spojrzeniu, może błysk, może zmęczenie, zapowiadało, że to nie będzie zwykły toast. Uniósł kieliszek, jakby trzymał trofeum, a w jego głosie zabrzmiała ta dobrze znana, dumnie wyprostowana intonacja. Moi synowie byli moim największym osiągnięciem. Mój syn Marek prowadzi firmę, Tomasz ma czwórkę dzieci, a Andrzej buduje dom własnymi rękami. A moja córka nigdy nie dorosła do naszych oczekiwań. Nastąpiła sekunda ciszy. Nawet zegar na ścianie jakby przestał tykać. A potem śmiech. Nieśmiały, tłumiony, ale śmiech. Ktoś z kuzynów nawet uniósł kieliszek i zakrzyknął, za to szczerość. Inni podchwycili. Toast przeszedł dalej, jakby to była zwykła anegdota. Jakby moje imię zostało przypadkiem pomylone z żartem. Siedziałam nieruchomo. W sercu poczułam ukłucie, jakby coś się we mnie zapadło. Ale nie dałam tego po sobie poznać. Wzięłam głęboki oddech. Powoli wstałam od stołu. Wszyscy patrzyli na mnie z lekkim zaskoczeniem, jakby nie wiedzieli, co zamierzam. Nie byłam osobą, która przerywa. Nie byłam tą, która reaguje. Podeszłam do ojca. W rękach trzymałam niewielkie pudełko, starannie zapakowane w niebiesko-szary papier i przewiązane cienką wstążką. Stał osłupiały, z kieliszkiem w jednej dłoni, wciąż uśmiechnięty, nie rozumiejąc jeszcze, co się dzieje. Podałam mu paczkę i powiedziałam cicho, ale wyraźnie. Prezent od twojego największego rozczarowania. Nie czekałam na jego reakcję.
Nie spojrzałam nikomu w oczy. Odwróciłam się i przeszłam przez salon, czując wzrok wszystkich wbity w moje plecy. Każdy krok był ciężki, ale pewny. Zatrzymałam się tylko na chwilę przy drzwiach wejściowych, gdy usłyszałam dźwięk rozdzieranego papieru. I wtedy to się stało. Ojciec krzyknął. Głośno. Gwałtownie. Jakby ktoś uderzył go w brzuch. Kto ci to dał? To miało być moje. Słychać było tłuczenie szkła. Ktoś krzyknął moje imię. Inni milczeli. Nie odwróciłam się. Wyszłam na zewnątrz, gdzie wieczorne powietrze pachniało ziemią i mokrymi liśćmi. Za sobą słyszałam jeszcze przez chwilę głosy, rozmowy, szmery. Ale wiedziałam jedno. Nic już nie będzie takie samo. Co znajdowało się w tajemniczym pudełku, które wzbudziło w nim taki gniew? Dlaczego Stanisław zareagował, jakby zobaczył duchy przeszłości? Co skrywała Jolanta przez te wszystkie lata i dlaczego właśnie teraz zdecydowała się to ujawnić? Zanim doszło do tamtego wieczoru, zanim padły słowa, które zamilczyły salę i rozdarły ostatnie resztki złudzeń, było życie. Życie pełne gestów niedopowiedzianych, spojrzeń odwróconych i zdań, które nigdy nie zostały wypowiedziane do końca. Nazywam się Jolanta Nowicka. Jestem najmłodsza z czwórki rodzeństwa i jedyna córka. W naszym domu panowała hierarchia milczenia. Ojciec nie krzyczał, nie bił, nie wybuchał. Był jak ściana, obecny, ale nieprzenikalny. Miał swój porządek. Rytuały. Miał swoich synów. Każdego ranka, przez całe dzieciństwo, obserwowałam zza framugi drzwi, jak zabiera ich na ryby, uczy naprawiać rowery, tłumaczy zasady śrub i śrubokrętów. Mnie nigdy nie zaprosił. Nawet gdy miałam siedem lat i sama wymieniłam bezpiecznik w kuchni, bezbłędnie uznał to za przypadek. Dziewczynki nie powinny grzebać przy prądzie, powiedział tylko, nie patrząc mi w oczy. Matka była obecna, ale jakby rozcieńczona w tej codzienności. Kochająca po cichu, zmęczona życiem. Opiekowała się nami wszystkimi, lecz najwięcej jej obecności przypadało ojcu. To jemu gotowała ulubiony rosół, prasowała koszulę w niedzielne poranki, składała skarpety z milimetrową precyzją. Ja byłam samodzielna, z wyboru i z konieczności. Uczyłam się dobrze. Za dobrze. W ósmej klasie wygrałam ogólnopolski konkurs literacki. Tekst opublikowano w dodatku kulturalnym do Gazety Wyborczej. Przyniosłam wycinek do domu, podekscytowana. Ojciec spojrzał, marszcząc czoło. Poezja? Tego się nie je. Złożył gazetę i odłożył na kredens, gdzie przez trzy tygodnie zbierała kurz. Od tamtej chwili wiedziałam, że mój świat, książek, słów i ciszy, nie ma wartości w jego oczach. Wszystko zmieniło się wiosną dwa tysiące osiemnastego roku.
Matka chorowała coraz bardziej, demencja zaczęła zabierać ją kawałek po kawałku. To ja przejęłam nad nią opiekę. Bracia odwiedzali ją w weekendy, przywozili kwiaty, robili zdjęcia. Ale to ja myłam jej włosy, podawałam lekarstwa, karmiłam, gdy odmawiała jedzenia. Pewnego popołudnia, kiedy drzemała, przeglądałam szufladę starego kredensu. Szukałam zeszytu, w którym zapisywała godziny leków. Zamiast tego, pod warstwą rachunków i wyblakłych kartek, natrafiłam na kopertę. Była zaklejona. Na odwrocie znajdowały się tylko dwa słowa, napisane charakterystycznym pismem ojca. Do Jolanty. Drżały mi ręce. Usiadłam. Otworzyłam. W środku znajdował się list, datowany na lipiec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, miałam wtedy jedenaście lat. Ojciec pisał: Nie rozumiem tej dziewczyny. Nie czuję z nią więzi. Czasem wydaje mi się, że byłoby mi łatwiej, gdybym miał tylko synów. Wiem, że to myśl okrutna, ale szczera. Jolanta mnie przeraża. Nie przystaje do tego, co znam. Nie umiem jej kochać. Staram się, ale nie potrafię. Zamarłam. Czytał ją kiedyś matka? Czy wiedziała? Czy odłożyła list z zamiarem, że przekaże go w odpowiednim czasie, czy może chciała, by został zapomniany? Przez długi czas nie mogłam się ruszyć. Potem schowałam list do swojej teczki i nigdy z nikim o nim nie rozmawiałam. Ale od tego dnia coś we mnie zaczęło dojrzewać. Nie była to złość. To było coś głębszego, świadomość. Nie potrzebowałam już jego miłości. Chciałam tylko, żeby przestał udawać, że mnie nie ma. Kilka tygodni później odnalazłam stare zdjęcie. Było zrobione przypadkiem przez ciotkę Halinę, która testowała nowy aparat analogowy. Na zdjęciu widać, jak ojciec z synami gra w piłkę w ogrodzie. A w tle, przy oknie, z nosem przy szybie, ja. Miałam dziesięć lat. Ubrana w sweter po Andrzeju, który był na mnie za duży. Patrzyłam na nich z wyrazem czegoś pomiędzy pragnieniem a rezygnacją. To zdjęcie dołączyłam do pudełka. Na odwrocie napisałam: Tutaj mieszkałam. W środku. Dodałam też kopię mojego pierwszego tomu poezji, wydanego przez małe wydawnictwo dwa lata wcześniej. Dedykacja była krótka. Dla tego, który nauczył mnie, jak istnieć bez oczekiwań. Pudełko zamknęłam, ukryłam w szafie. Przez miesiące zastanawiałam się, czy powinnam je w ogóle kiedykolwiek komuś dać. Ale potem nadszedł dzień jego urodzin. Toast. Słowa, które przekroczyły granice. I wiedziałam, że nadszedł czas. Co zrobi ojciec, gdy przeczyta swoje własne słowa sprzed lat? Czy ktokolwiek stanie po stronie Jolanty? Czy wszyscy pozostaną wierni obrazowi idealnego patriarchy?
Przez całą drogę z Gdańska do rodzinnej wsi myślałam tylko o jednym. Czy to właściwy moment? Ale potem przypomniałam sobie jego głos. Tamte słowa wypowiedziane jak wyrok. Moja córka nigdy nie dorosła do naszych oczekiwań. To nie był żart. To była prawda, która w nim dojrzewała od lat, a tamtego wieczoru postanowiła wylać się publicznie, jakby już nie miał nic do stracenia. Jakby cała moja obecność była tylko przeszkodą na tle jego męskiej narracji o sukcesie i dumie. W pokoju panowała atmosfera ciepła, ale i ciężkości. Gdy wręczałam mu pudełko, wiedziałam, że niosę coś, co nie tylko zachwieje jego wyobrażeniem o sobie samym, ale być może rozsądzi cały mit rodziny Nowickich. Stanisław wziął prezent do rąk z lekkim rozbawieniem. Nie spodziewał się niczego poza książką, symbolicznym gestem, może kartką z życzeniami. Nie był przygotowany na konfrontację. Zadrżała mu brew, gdy usłyszał moje słowa. Prezent od twojego największego rozczarowania. Na moment uniósł wzrok, zamarł. Ale tylko na chwilę. Rozdarł papier z siłą większą, niż wymagała sytuacja. Jakby chciał już mieć to za sobą. Pierwsza rzecz, którą ujrzał, to czarno-białe zdjęcie. Zamarł. To nie był portret. To było lustro. Widać na nim wyraźnie jego samego, uśmiechniętego, zaangażowanego ojca bawiącego się z synami. A w tle małą dziewczynkę przy oknie, patrzącą w ich stronę z twarzą nie wyrażającą nic prócz głuchego pragnienia przynależności. Obrócił zdjęcie. Przeczytał. Tutaj mieszkałam. W środku. Nie zdążył nic powiedzieć. Pod zdjęciem znalazł kopertę, starą, pożółkłą, z własnym charakterem pisma. Z jego podpisem. Z datą z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Rozpoznał ją natychmiast. To był list, który nigdy nie miał ujrzeć światła dziennego. Wiedział, co jest w środku. Wiedział, co napisał. Ale nie był gotów przeczytać tych słów, nie w obecności trzydziestu gości, z kieliszkiem w dłoni, uśmiechem w połowie gestu. Kto ci to dał? Krzyknął nagle, jakby ktoś go oparzył. To była moja sprawa. Prywatna. Jego twarz stała się czerwona, ręka trzęsła się. Pudełko wypadło z dłoni, uderzając o podłogę. Słychać było trzask szkła, rozbiła się ramka zdjęcia. Ludzie zamilkli. Rozmowy urwały się jak ucięte nożem. Moja matka spojrzała na mnie z czymś w rodzaju wdzięczności? Trudno było to rozczytać. Bracia patrzyli z konsternacją, ale żaden nie podszedł, by mnie zatrzymać. Wśród przedmiotów w pudełku była też książka, mój pierwszy tomik. Ojciec nigdy go nie przeczytał, mimo że wysłałam mu egzemplarz dwa lata wcześniej. Teraz miał go przed oczami. Z dedykacją.
Dla tego, który nauczył mnie, jak istnieć bez oczekiwań. Czytał ją głośno, nie zdając sobie sprawy, że głos mu się łamie. Wtedy zrozumiałam, że nie muszę nic mówić. Nie muszę krzyczeć. Nie muszę się tłumaczyć. Prawda mówiła sama za siebie. Zgromadzeni goście milczeli. Nie wiedzieli, po której stronie stanąć. Wyszłam. Nie odwracając się, nie zabierając płaszcza, nie żegnając się z nikim. Drzwi za mną zamknęły się cicho, niemal ceremonialnie. Na zewnątrz padał lekki deszcz. Każda kropla była jak znak, że coś zostało oczyszczone. Ale wiedziałam, że prawdziwa burza dopiero nadchodzi. Co stanie się z rodziną po tej nocy? Czy ojciec zdoła spojrzeć w lustro, które Jolanta mu podała, czy rozbije je, jak wszystko, co mogłoby zachwiać jego autorytetem? Noc po urodzinach ojca była wyjątkowo cicha. Wiatr ustał, deszcz przestał padać. Nawet psy w sąsiedztwie nie szczekały, jakby cały świat zamarł, w szacunku lub wstrząsie. Zamknęłam się w swoim mieszkaniu, nie włączając światła. Siadłam na podłodze, przy kaloryferze, z kubkiem zimnej herbaty. Telefon milczał przez dwie godziny, a potem zaczęły się powiadomienia. Nie odebrałam żadnego połączenia. Nie z ciekawości. Nie z pychy. Z potrzeby ciszy. Ciszy, która była mi znana od dziecka, ale tym razem nie była wymuszona. Była wybrana. Pierwsza wiadomość głosowa przyszła od mojej siostry stryjecznej, Katarzyny. Jolanta, on krzyczał, potem zamilkł. Wyszedł do ogrodu. Siedział tam dwie godziny w deszczu. Nie chciał nikogo widzieć. Trzymał to zdjęcie, wiesz? To z okna. Nikt nie rozumie, co się stało. Druga wiadomość była od Magiedy, mojej bratowej, jedynej z tej rodziny, która kiedykolwiek okazała mi ludzkie ciepło. Twój ojciec powiedział tylko jedno zdanie, nie wiedziałem, że ona to pamięta. I potem zamilkł. Jolanto, zrobiłaś coś, czego nikt z nas się nie spodziewał. Ale myślę, że on musiał to usłyszeć. Ostatnia wiadomość była od mojej matki. Krótka, z trudem wypowiedziana. Córko, ty zawsze byłaś najsilniejsza. Przepraszam, że nie byłam z tobą tak, jak powinnam. W moim gardle zawiązał się supeł. Nie płakałam. Ale długo patrzyłam na sufit, słuchając tykania zegara. W ciągu następnych dni rozeszło się po rodzinie, że ojciec przestał wychodzić z domu. Nie pojawił się w kościele w niedzielę, co nie zdarzyło się od trzydziestu lat. Nie przyszedł do piekarni po swój chleb żytni. Nie zadzwonił do żadnego z braci. Według Magiedy siedział codziennie w swoim gabinecie z tym samym zdjęciem. Czasami przeglądał mój tomik. Czytał dedykację. Dla tego, który nauczył mnie, jak istnieć bez oczekiwań.
Podobno jednego dnia, kiedy odwiedził go Tomasz, ojciec powiedział cicho. Myślisz, że jest jeszcze szansa, by ona mnie wysłuchała? Tomasz nie odpowiedział. Bo to pytanie nie było skierowane do nikogo. To było pytanie do Boga, do ciszy, do sumienia. W międzyczasie otrzymałam list. Ręcznie pisany. Od Andrzeja, mojego najstarszego brata. Jolu, nigdy nie miałem odwagi ci powiedzieć, że wiedzieliśmy. Nie wszystko, ale coś. Kiedyś widziałem, jak patrzyłaś przez to okno. Miałem wtedy dziesięć lat. I pamiętam, jak tata powiedział mamie, że jesteś dziwna. Przepraszam, że milczałem. Ale wiedz, że twoja obecność, twoja prawda poruszyła coś w każdym z nas. Andrzej. To był pierwszy list, jaki kiedykolwiek od niego otrzymałam. Nie odpowiedziałam. Jeszcze nie. Ale coś we mnie się rozluźniło. Jakby przez całe życie nosiłam zaciśniętą pięść i dopiero teraz ją rozwarłam. Najbardziej zaskakująca była jednak rozmowa z matką. Po tygodniu ciszy zadzwoniła. Jolanto? Ten list, który znalazłaś, tak, znałam go. Wiedziałam, że istnieje. I nigdy nie miałam odwagi ci go pokazać. Bałam się, że złamię ci serce. Ale widzę teraz, że ty miałaś serce złamane od zawsze. A ja udawałam, że tego nie widzę. Milczałyśmy długo. W końcu zapytała, czy jest coś, co mogę teraz zrobić? Odpowiedziałam tylko, możesz przestać milczeć. Dla siebie. I dla mnie. Ojciec nie mówi już do nikogo. Ale podobno codziennie patrzy przez to samo okno, przez które kiedyś ja patrzyłam, z drugiej strony szyby. Czy zrozumiał, co stracił? Czy jeszcze zdąży sięgnąć po coś więcej niż wspomnienie? Minęło dziewięć tygodni od dnia, kiedy wręczyłam ojcu tamto pudełko. Dziewięć tygodni bez rozmów. Bez odwiedzin. Bez żadnych prób kontaktu z mojej strony. Ale coś się zmieniło. Nie w nim, we mnie. Po raz pierwszy od dzieciństwa wstawałam rano bez potrzeby udowadniania swojej wartości. Nie analizowałam własnych gestów. Nie obwiniałam się za milczenie innych. Uczyłam się żyć bez pragnienia uznania. I dopiero wtedy zrozumiałam, jak głęboko byłam przez całe życie związana z pytaniem. Czy w końcu mnie zauważy? Pewnego wtorkowego poranka w skrzynce pocztowej znalazłam kopertę bez znaczka, bez nadawcy. Rozpoznałam pismo od razu. To był ojciec. Otworzyłam ją z opanowaniem, nie z drżeniem.
W środku znajdowała się tylko jedna kartka, starannie zapisana. Jolanto, wciąż słyszę ciszę, którą po sobie zostawiłaś. Czytam twoją książkę powoli, bo każde zdanie boli bardziej niż pamięć. Nie wiedziałem. Albo nie chciałem wiedzieć. Przez całe życie byłem dumny z synów, ale nie wiedziałem, że duma to nie wszystko. Dziś patrzę przez okno i próbuję zobaczyć się na nowo. Nie proszę o przebaczenie. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że twoje istnienie zostawiło ślad. I że to, co kiedyś było rozczarowaniem, dziś jest prawdą, którą noszę w sercu. Na końcu podpisał się pełnym imieniem i nazwiskiem. Nie tata. Nie ojciec. Stanisław Nowicki. Tak, jakby chciał wziąć odpowiedzialność jako człowiek, nie jako figura, nie jako głowa rodziny, nie jako ktoś, kto przez całe życie chował się za tytułami. Nie odpisałam. Zamiast tego, w sobotę rano spakowałam walizkę i pojechałam pociągiem do miejscowości, gdzie się wychowałam. Dom rodzinny był taki sam. Ale coś w jego aurze się zmieniło, jakby powietrze wokół niego było cięższe. Albo prawdziwsze. Zapukałam. Drzwi otworzyła matka. Milczała. Tylko skinęła głową i ustąpiła miejsca. Ojciec siedział w swoim gabinecie, naprzeciwko okna. W dłoniach trzymał zdjęcie, to samo, które kiedyś trafiło do pudełka. Gdy mnie zobaczył, nie wstał. Ale jego oczy nie były już twarde. Były zmęczone. Lekkie. Miękkie. Puste, ale nie z pogardy. Z pokory. Chciałem ci tylko spojrzeć w oczy, powiedział. Nic więcej. Usiadłam naprzeciwko. Nie odezwałam się. On też nie. Minęło dziesięć minut w ciszy. I potem wstałam. Nie było potrzeby, by coś mówić. Powiedzieliśmy sobie wszystko wcześniej, ja poprzez gest, on poprzez milczenie, które wreszcie coś znaczyło. Dziś mieszkam dalej w Gdańsku. Uczę literatury. Prowadzę warsztaty dla kobiet, które próbują odzyskać swój głos. Nie opowiadam tej historii często. Nie dla siebie, nie dla zemsty. Ale gdy ktoś pyta, czy warto mówić prawdę, nawet jeśli nikt nie chce jej słyszeć? Odpowiadam. Prawdę mówi się nie po to, by ją usłyszano, lecz by nie żyć w kłamstwie.